Z nami Paulina Bokwa, główna pomysłodawczyni tego wydarzenia, strażaczka z Bojanowa i osoba od zarządzania kryzysowego. Pani Paulino, drugie zawody w Bojanowie, co one mają w sobie, że one przyciągają aż tylu? W zeszłym roku 100, w tym roku ponad 400, więc 3 razy więcej.
Myślę, że takie zawody przyciągają dzieci tylko, może nie tylko, ale dlatego, że takich dedykowanych małym dzieciom zawodów nie ma.
Mhm.
Mamy naprawdę malutkie dzieciaki, więc to jest dla nich szansa, żeby być, żebyśmy mogli im wpoić, że może być z nami fajnie, wpoić im po prostu zapał do straży.
Mhm. Podkreśla pani, że to strażą można się bawić.
Można się bawić jak najbardziej i myślę, że będzie to widać i dzisiaj, kiedy mamy te mniejsze dzieci, ale będzie to widać również jutro, kiedy będą te starsze dzieciaki, które już tak naprawdę będą rywalizowały o miejsca.
Mhm. No właśnie, w zeszłym roku tylko dziecięce, w tym roku dziecięco, w tym roku też młodzieżowe grupy.
Młodzieżowe. Tak.
Mhm.
Tak, dlatego że dostaję sygnały od opiekunów dziecięcych drużyn, że część dzieciaków po prostu ze względu na wiek musiało przejść do tych młodzieżowych drużyn, dlatego nie chcemy ich też zostawić. Mamy po prostu szansę też im pozwolić się pobawić.
Skąd te drużyny przybyły do Bojanowa?
Skąd mamy? Dzisiaj mamy drużyny dziecięce oczywiście z gminy Krzanowice, czyli no nasi mali strażacy z Bojanowa przede wszystkim, Krzanowice, Pietraszyn, mamy strażaków z województwa opolskiego, z Pokrzywnicy, ale mamy również jednostki z Samborowic, z Krzyżanowic, z Roszkowa, także no coraz więcej tych drużyn jest chętnych. Mamy nadzieję, że z roku na rok tych dzieciaków będzie coraz więcej.
Czyli stąd ten podział, dzisiaj dzieci, jutro młodzież. Mhm.
Dokładnie, tak, dlatego że no nie jesteśmy w stanie ogarnąć takiej ilości po prostu dzieciaków naraz.
Mhm. To wydarzenie wpisuje się już w krajobraz Bojanowa. Nie ma dożynek, jest coś takiego, ale również równie barwnego, bo jest przemarsz.
Dokładnie, tak. No chcemy żyć, niech Bojanów żyje, niech coś się dzieje. Szczególnie, że robimy to dla dzieci. Oni są na tyle wdzięczną grupą, z którą można pracować, że chcemy to po prostu robić. Chcemy dać im chwilę radości.
Dziękuję.
Dzięki.